Dzisiaj mamy taką zabawę z Majeczką. Mianowicie będziemy dokonywać wyboru, e, którego e, nigdy nie przyjdzie nam dokonać, ale e, w świecie rzeczywistym, realnym, natomiast w świecie wyobraźni owszem. Także, także dzisiaj będziemy się zastanawiać. Zaraz zobaczymy nad czym. Stworek mi powiedział, podyktował takie pytanie. Czy wolałabyś być piękną wróżką, która nie ma żadnych mocy, czy brzydkim goblinem, który ma nieskończoną ilość mocy? I od razu mówię, że ja wolałabym być piękną wróżką, bo uważam, że uroda to jest wielka moc i że otwiera wiele drzwi. Teraz ty, Majeczko.
A ja wolałabym być goblinem, bo gdybym miała wiele mocy, to mogłabym siebie samą zrobić piękną, albo mogłabym zarobić pieniądze dzięki tym mocom, albo po prostu schrzanić to wszystko i zarobić pieniądze na operację plastyczną i byłoby super. I tak i byłabym i piękna, i moce bym miała. Polecam.
Zakasowała mnie.